Witam ponownie u mnie w warsztacie, jak i na moim kanale YouTube Darek Stolarz. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak z kawałków kantówki kupionej w markecie budowlanym, albo możecie też taką kantówkę znaleźć u kogoś na budowie, może już mu jest niepotrzebna, czasami zostają takie kawałki. Wykonamy z tego fajną, rustykalną półkę z niewidocznymi mocowaniami na ścianie, którą zamontujemy tu oto na tej ścianie w warsztacie. Zabierajmy się do dzieła. Wszystko się poobrażało. Potrzebujemy dwa kawałki kantówki. Ja sobie wymyśliłem, że ta półeczka będzie miała 80 cm, ale Was tak naprawdę ogranicza tylko długość kantówki, którą zdobędziecie i miejsce na ścianie. Także wolność Tomku w swoim domku. Materiały, które będą nam potrzebne jeszcze do wykonania tej półki, oprócz tych belek zdobytych u sąsiada, są to śruby o długości 14 cm i dwa pręty zbrojeniowe o przekroju centymetr na centymetr. Ja oszuciłem sobie mniej więcej na wymiar. Zależne to jest od szerokości półki i tego, ile macie miejsca w ścianie tak naprawdę. No ale dobrze, zostawiamy materiały, reszta narzędzi, które będą Wam potrzebne. Papiery ścierne od gradacji 60 do 150, szczotka do postarzenia naszej belki, żeby wyglądała bardzo rustykalnie, wiertła piórkowe do nawiercenia otworów w belce, nożyk, zestaw końcówek, wkrętarka, wiertarka, szlifierka, ścisk, poziomica i wiertarka do wiercenia w betonie, w ścianie z wiertłem do betonu FI 12. Zabierzmy się do pracy. Nasze dzieło rozpoczynamy od rozmierzenia sobie otworów, które posłużą nam do skręcenia na te oto śruby tych dwóch belek. Nie róbcie tego przy samym brzegu, bo może nam się rozwartwić ta belka. Myślę, że 10 cm od końca będzie w porządku. Łapiemy środek belki. Teraz mamy 3 cm. Ten otwór będzie prowadzeniem naszej śruby, żeby było nam trochę łatwiej skręcić te belki.
Jak widzicie, ta śruba byłaby za krótka do skręcenia tych dwóch belek, dlatego wiertłem piórowym dwunastką zrobimy otwór, żeby nam schował się łepek naszej śruby, żeby lepiej belki się ze sobą trzymały. Otwory gotowe. Klej. Smarujemy powierzchnię łączonych beleczek. Nie bójmy się, może wypłynąć. Mój nauczyciel w szkole średniej zawsze nam tłumaczył, że klej dobrze trzyma, jak kleju nie ma. Rozprowadźmy sobie ten klej nawet w ten sposób. Ustawiony mamy równo. I druga śrubka. Nasze belki są już naprawdę dobrze zamocowane. Powstały nam jednak nieduże nierówności na płaszczyźnie. Dlatego zabierzemy się za szlifowanie. Często pytacie, jakiego papieru użyć do szlifowania. Ja zacznę od papieru 60, żeby zniwelować te największe nierówności. Później przejdę do papieru 80, żeby wygładzić powierzchnię. I ponownie kurz i pył. Pamiętajcie przy tego typu półkach zwrócić uwagę na wyszlifowanie końcówek naszej belki. Jeżeli będziemy chcieli to pomalować na jakikolwiek kolor, czy to będzie biały, czy będziemy chcieli uzyskać kolor drewna, czy będziemy to olejować, te miejsca będą najbardziej piły. Ja wiem, że to zabrzmi dziwnie, ale będą piły, uwierzcie mi. Wyszlifujcie je, żeby były jak najbardziej gładkie. Przymocujcie sobie element do stołu, bo praca ze szczotką wymaga troszeczkę siły. No i trzeba trochę docisnąć to do materiału. Nie chcielibyśmy, żeby nam półka odjechała. Wyjaśnię może. Szczotkujemy drewno, aby wybrać miękką część naszej kantówki. Zostaną nam te twardsze słoje. Zrobi nam się trochę efekt 3D. Ale to patrzcie, może nie umiałem tego dobrze powiedzieć. Warto też powiedzieć, że w zależności od tego, jak długo szczotkujemy w jednym miejscu, tym głębsze mamy wybrania tego miękkiego materiału i ten słój wychodzi nam bardziej na zewnątrz. Jak widzicie, powstała nam fajna powierzchnia. Łączenie naszych belek nie boli oka. Mam jeszcze jeden taki patent, żeby nasza deska nie wyglądała tak zupełnie prosto. Nożyk. Mogę Wam powiedzieć, że kiedyś musiałem całą kuchnię zrobić tak. Robiłem to siekierą. Możecie mówić na mnie Darek Drwal. Mam Spokojnie, moi drodzy, można robić to i siekierą. Po prostu ruchy delikatne, które wbijają nam się w drewno. Potem i tak to wyszlifujemy papierem ściernym. Dobra, nie będę przesadzał, wyszedłem z wprawy. Teraz proszę bardzo, hrabia, nożyk. Gdzie on do siekiery? Nie te lata. Po nacięciu wygląda nam to w ten sposób. Już jest moim zdaniem dużo lepiej. Bierzemy się za wygładzenie naszych krawędzi ciętych nożem, siekierą. Papier ścierny z rolki, ja użyję 120. Zdejmujemy wszystkie zadry. O, znowu zadry. Dopiero co były zadry. Możemy też przyciąć tak samo krawędzie z tej strony. Ja trochę o tym zapomniałem. Ale widzicie, ja robię cały czas tą półkę i coś do niej dodaję. Myślę, że będziecie czuli to samo. Robią coś i powiecie, a kurczę, tutaj jeszcze by się zdał taki, to ja sobie jeszcze tutaj zrobię taki ząbek, bo będzie mi się podobało. Bawcie się tym. O taki efekt mi chodziło. Z dwóch kawałków deski uzyskaliśmy fajną, rustykalną półkę. Zostaje Wam jeszcze pomalowanie jej, co zostawiam już kompletnie do Waszego wyboru. Jakiego koloru nie użyjecie, będzie wyglądało to ekstra, bo pamiętajmy o tym, że farbą kryjącą, na przykład szarą, tak, też bardzo będą uwidocznione słoje. Jakikolwiek bejca, czy będzie to lakier, czy będzie to olej, naprawdę ta półka tylko zyska, a nie straci. Róbmy mocowania na nasze pręty i wieszajmy ją na ścianie szybciutko. Odkopujemy z pyłu miarkę i ołówek i znaczymy sobie otwory na nasze pręty. 14 i 3. Do montażu użyjemy prętów centymetr na centymetr. Aby nam pręt o tym przekroju zmieścił się w otwór, musimy, o, kurz, użyć wiertła piórowego dwunastki. W zasadzie całe wiertło piórowe muszę wprowadzić w nasz element. Zwróćcie uwagę, jak wiercicie otwór. Starajcie się to robić pionowo, bo potem ciężko będzie nam nabić tą półkę. To jest dosyć istotne przy montażu akurat tym bez widocznych mocowań w kawałku drewna. Otwory zrobione. Poziomica, znaczymy sobie miejsce, gdzie chcemy zamontować półkę. Robimy sobie kreseczkę, nasza półka i znaczymy miejsce otworów montażowych pod nasz pręt. Wiertarka do betonu, wiertło dwunastka.
Nasze pręty. O, wiecie, młotka nie wziąłem. Wracamy do siekiery. Wy użyjcie młotka. Kompletnie nieprzygotowany jest. I wbijamy nasz pręt. Nie musimy użyć żadnego kleju. Jeżeli chcemy, możemy. Natomiast udowodnię Wam, że wystarczy to, co zrobię teraz. Nasza półka gotowa. O! Tak to wytrzyma. Dobrze, udowodnię Wam. Proszę pokazać moje nogi. Myślę, że bardzo fajna rzecz, ale wpadłem na jeszcze jeden pomysł. Pamiętacie te przedpokoje? Zawsze wchodzi się i się rzuca kluczyki, portfel. Słuchajcie, zrobimy z tego rustykalną konsolkę. Patrzcie dalej, co będzie się działo.